Paweł, czemu do Hond tak chętnie nie wsiadasz?
Bo Hondy są za szybkie i się boję nimi jeździć. Poza tym nie mają A B S-u, ważą bardzo, bardzo mało, a to B M W jest bardzo, bardzo szybkie, ma fajną kierownicę. Siemano, siemano, jesteśmy dzisiaj na Silesii podczas zawodów V TEC Cup, y, który jest połączony razem z pierwszą rundą, y, B M W M Cup. Y, mamy około stu dwudziestu samochodów, w tym jakieś siedemdziesiąt samochodów to są Hondy, trzydzieści, y, B M-ek, a resztę to samochody różnych innych marek, które jeżdżą w kategorii Open. Teraz Wam puścimy kilka przebitek, będziecie sobie mogli zobaczyć, jakie są samochody, a potem zobaczycie, y, uczestników, którzy biorą udział i poznacie ich samochody oraz zobaczymy, jakie modyfikacje mają wprowadzone w swoich autach. Tak jak mówiłem wcześniej, y, jesteśmy dzisiaj na V TEC Cup, a z nami Mateusz, organizator. Siema. Powiedz mi, jak... Y, to inaczej, może zacznijmy od genezy. Czemu Honda?
O Jezu, to należy sięgnąć pamięcią do bardzo dawnych lat. Nie, zaczęło się tak, że szukałem swojego pierwszego auta i różne przychodziły mi do głowy. Tam miało być Corrado, miało być Audi, to pięciocylindrowe, takie osiemdziesiątka, fajne, podobało mi się. I ktoś w końcu powiedział, ty, a może Honda Civic? Ja tak sobie zobaczyłem te filmiki i tam magiczne słowo V przykuło moją uwagę. I Tak, tak, ja już później, wiesz, tylko już tak jest ten taki mem, żeby nie gadać z hondziarzami, bo staniesz się hondziarzem, to ja się w tym <laughs> momencie się stałem takim już hondziarzem, już zaślepiony i już nic innego nie widziałem.
I zakochałeś.
No i kupiłem pierwszą Hondę, to był Civic piątka, jajko, zresztą takie, jakim się teraz ścigam. Yy, no i No i zostało, ono było ze mną przez dziesięć lat, na nim robiłem pierwsze kilometry torowe. To było moje jednocześnie daily i jednocześnie to, taka torówka. Mm, no aż doszło do tego, że rdza tak zeżarała to auto, że, że praktycznie się rozpadło na pół, więc poszło na zasłużoną emeryturę, ale ja za-, dalej zostałem w Hondach. Potem przyszła Integra, jeszcze inne modele i, i nadal w tym siedzę. I dlatego właśnie Honda.
Dlatego Honda. I od y, trzech lat organizujesz V T E C Cupa.
No więcej, to jest piąty sezon już.
To jest piąty sezon już.
Tak, w dwa tysiące dwudziestym roku był pierwszy sezon.
No tak, bo trzy lata, robi, trzy lata robiliśmy to razem, cztery lata robiliśmy to razem.
No tak, tak.
Tak, i teraz jest piąty sezon, okej.
Tak.
Dobra, to może tak na szybko o twoich uczestnikach. Ile jest od ciebie osób?
Yy, około osiemdziesiąt.
Około osiemdziesięciu, czyli powiedzmy sześćdziesiąt Hond i jakieś tam dwadzieścia, dwadzieścia Openów.
Open, tak, tak, zgadza się. Mhm.
Okej. Z tego, co tam w środowisku się orientuję, to jesteś hondziarze. Taki, tacy szybci, szybcy hondziarze jak ty są y, zmorą polskich torów i zmorą po, Porszaków.
Nie wiem, nie powiedział.
Co jest fenomenem tego? Powiedz mi.
No, że te auta są mega lekkie, nie? Jeszcze powiedzmy warsztat, który składa moje auto, czyli M S S Garage, chłopaki Sikory.
Tu będzie, tu, tu będzie y, Instagram i link.
Tam właśnie.
To u góry.
I oni mają chyba tylko Facebooka, ale to już jakoś tam dopniemy.
To tu będzie Facebook.
E, Oni się specjalizują w robieniu mega lekkich aut. Tam oni nie idą w to, żeby moc pakować i jakieś K dwa cztery do, dowalone po trzysta koni. Tam jest sukces, przepisem na sukces jest auto, które waży, no naj, najwięcej to może być siedemset pięćdziesiąt kilo.
Okej, a twój samochód ile waży?
siedemset trzydzieści.
A dzisiaj jak był briefing, to mówiłeś, że macie samochód, który waży sześćset pięćdziesiąt?
Tak, jest. Tak, jest tu, jeździ dzisiaj po torze Honda Civic, która waży sześćset osiemdziesiąt kilo, gotowa do jazdy i, i jeżdżąca tutaj i, i wszystko jest z nią ok.
Czyli do tego dochodzi paliwo i kierowca? Czy to już jest z paliwem i z kierowcą?
No nie, nie, no bez kierowcy, bez kierowcy. I powiedzmy z połową baku.
Wspaniale, wspaniale, jak zawsze. <laughs>
Co mamy tutaj, mamy, co tu mamy? Federala, R S, R S R i wrzucamy Direzę do przodu, a Advany na tył. Troszkę lepsze, szybsze. Będzie lepiej.
No i super. Dzisiaj nastawienie na jakieś fajne wyniki, czy, czy po prostu dla rozrywki?
Nie no, broni tytułu.
Jedziemy po pierwsze znowu, trzeba coś tam pojechać.
To jakie czasy takim Civiciem można tu osiągnąć?
dwa dziesięć można.
dwa dziesięć można.
dwa dziesięć, nawet poni-, nawet poniżej dwa dziesięć.
To pełno cywilne.
W zeszłym roku dwa dziesięć było na kiepskiej oponie i warunki były takie sobie, nie? W tym roku tak celuję dwa siedem, jakby było, będzie dobrze.
Co działasz z zawieszeniem na ostatni moment?
Ustawiam! Za, za miękko miałem.
Okej, czyli beton musi być.
Beton musi być. Wiadomo, Civic Taczka. Dzisiaj na pewno rekordy, bo poprzednim razem byłem dwa razy gorszym autem.
A.
Także dzisiaj będzie na pewno rekord.
To powodzonka.
Dzięki!
Czemu upijasz coś z silnika?
Proszę?
Czemu upijasz coś z silnika?
A, za trzeźwy jestem, a tutaj jest ten chłodniczy. Za dużo go było po prostu. I no cóż, musiał gdzieś uciec.
Jaka jest geneza powstania tego?
E, w sumie to głupia i głupio się przyznać, bo kupiłem to jeszcze w zeszłym roku, trzydziestego pierwszego grudnia, bo robiłem before przed Sylwestrem i się pojawiło na fejsie i powiedzieli, żebym kupił. I napisałem do gościa, że mi przywiózł do Krakowa i przyjechał. I tak w sumie kupiłem w ciemno. <laughs>
Ile to waży?
E, siedemset czterdzieści, sześćdziesiąt kilo myślę.
Ci powinno z tym silnikiem zapierdzielać.
E, no to, to dwadzieścia pięć koni, to szesnaście Z sześć. To jest Hondą, ten będzie wiedział pewnie, ja tak średnio. E, powinno zapierdzielać, ale no cóż, jakby rzeźba tak się kończy, że nie.
Dobra, czyli mamy osiemdziesięciu uczestników i do tego yy, to wszystko jest podzielone na kategorie. Tak. Jak widać, jest bardzo dużo klas u Ciebie. Powiedz mi tak, bo ja to tak nie ogarniam tego wszystkiego. Tam są moje puchary, czyli te, które są ufundowane dla, dla zwycięzców B M W, serii M, Open i, i klasyki. A u Ciebie ten podział jest strasznie duży. Czemu aż tyle pucharów?
Te dwa rzędy to są nasze kat- wspólne kategorie Open, a później jest sześć klas V T E C Cupowych i u mnie dzielą się one na klasy streetowe, czyli takie, gdzie mm, samochody, powiedzmy są to samochody dopuszczone do ruchu ulicznego, na homologowanej oponie, mające jakby pełne wnętrze, Takie, którym możesz przyjechać na tor na kołach, pościgać się i wrócić, nie? Czyli nie, nie, bez tych modyfikacji posuniętych w jakiś tam bardzo daleki sposób. A kolejne trzy klasy to są klasy Pro, <clears throat> gdzie
Czyli D, D, B Pro i K Pro. Okej, D Pro, czemu D Pro?
to jest od y, powiedzmy kategorii silnika. W Hondzie się to dzieli na takie serie, różne silniki. D to są powiedzmy takie najsłabsze na jednym wałku rozrządu. B to już są starsze silniki na dwóch wałkach rozrządu, one już mają moce powyżej sto sześćdziesiąt koni w górę, a K to są już te nowszej generacji, już wychodzące tam w dwudziestym pierwszym wieku, że tak powiem, w Type R-ach.
Dobra, a które są, która klasa jest najszybsza?
Moje auto jest najszybsze.
To wiemy, <laughs> to wiemy, że twoje auto jest najszybsze, ale która klasa jest najszybsza?
Teoretycznie K Pro.
K Pro, dobra.
Tak, ale, ale, ale moje jeździ w B Pro.
No to teraz tak. Okej, to teraz nam powiedz, yy, jaki robisz czas na Silesii swoim samochodem?
Jeden, do tej pory rekord to jest jeden czterdzieści dziewięć jeden mój. Planowałem to dzisiaj przebić i właśnie zamierzam niedługo pójść na sesję i spróbować, czy da się pojechać jeden czterdzieści siedem nawet.
Dobra, to jaki samochód, powiedzmy, w granicach pół bańki, bańki robi taki czas? Żeby było porównanie.
Oj, yy, dobrze, na, może jakaś M dwa na bardzo dobrych oponach z bardzo dobrym kierowcą i no to już nie jest też seryjne auto, nie?
Czyli, siedem, czyli na przykład siedemnaście, siedemset osiemnaście G T cztery.
Cayman G T cztery, G T cztery, G T cztery, no nie mówimy o R S-ie, powiedzmy G T cztery, to są też czasy do, zbliżone do, do powiedzmy takich dziewięćset jedenaście G T trzy, ale jeszcze gdzie nie na jakiejś topowej oponie, nie?
Nie, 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 mówi, nie mówimy o wersji R S, tylko G T.
Bo
Dobra, czyli G T trójka kosztuje pra-, prawie bańkę, a twój samochód?
o milion, no. No. No, no, po, trochę ponad sto tysięcy złożenie tego auta.
No, to jak chcecie startować w Track Masters i objeżdżać G T trójki, to wykładacie sto do stu pięćdziesięciu koła i jesteście bardzo, bardzo... No jeszcze trzeba umieć jeździć, nie? Jeszcze trzeba być szybkim kierowcą, ale to jest jakiś tam sposób na to, żeby utrzeć nosa grubym portfelom.
No, da się, da się. Nie jest to jakby moim celem, ale na pewno przyjemne jest jechanie ramię w ramię z autem, które kosztuje dziesięć razy więcej niż to, które ty masz.
Okej, no to wiemy, że teraz masz sesję, bardzo Ci dziękujemy. No i co? Widzimy się na podium.
Know that they ride or die. I keep boys by my side. Know that they ride or die. I keep boys by my side. Day we hustle, but the night we Know that they ride or die. Know that they ride or die. I keep boys by my side. Know that they ride or die. I keep boys by my side. Day we hustle, but the night boys by my side.
A teraz z nami jest Marcin. Marcin jest właścicielem firmy M S S Garage, który buduje, jak już Mateusz wcześniej mówił, najszybsze Hondy w Polsce. To jest Honda Mateusza, tak?
Tak, to jest Honda Mateusza Jarząbka. Może nie najszybsza, ale na pewno jedna ze szybszych Hond. I wiadomo, że do takiej amatorskiej zabawy, bo tam, bo tam profesjonalnym sportem też się zajmujemy, ale, ale jest no, jest no, jest szybko.
No ale jest motosport, to jest motosport. W Polsce nie ma takiego, tak, ale wiesz, w Polsce nie ma takiego super profesjonalnego motosportu, bo ten, który jest, no to już... Po...
To już jest półki, półki, półki w chuj wyżej, nie?
Tak, dokładnie.
Wiadomo.
Czyli co, ty budujesz najszybsze w Polsce Hondy Civic.
No jedne z szybszych, o, żeby nie powiedzieć, że najszybsze, bo mogą tam się burzyć, wiadomo.
Jedne z szybszych.
Są szybsze też. J H M-y budują przecież szybsze, mają.
Okej, rozmawialiśmy z Mateuszem. Mateusz nam mówił wcześniej, że sto koła trzeba yy, włożyć w Hondę,
No, sto koła było, jak Mateusz to budował trzy lata temu. Na dzień dzisiejszy to mi się wydaje, że, że z dwadzieścia do trzydziestu procent do tych cen trzeba dołożyć, nie?
czyli sto dwadzieścia, sto trzydzieści.
sto dwadzieścia do stu trzydziestu tysięcy za takiego Civica niestety, ale trzeba, trzeba po prostu położyć, żeby to tak wyglądało, miało tam trochę mocy i ważyło fajnie.
Dobra, ten samochód waży?
siedemset bodajże ostatni pomiar, bo tu doszło parę kilogramów względem, bo jest fotel z uszami, inne pasy są, jakieś zapinki. Na, tam siedemset trzydzieści cztery kilogramy chyba wyszło.
Dobra, i mocy ma?
dwieście pięćdziesiąt jeden koni. jeden osiem wolnossące.
Jak długo, e, albo jak, jak długo trwa proces budowania takiego samochodu?
To my zazwyczaj bierzemy sobie tak na zimę takie dwa grubsze projekty, żeby tam wyrobić się czasowo do wiosny, bo wiadomo, każdy chce tam jeździć i jeździć w tym marcu, kwietniu, żeby te samochody już były gotowe. No to myślę, że tak rok czasu trwa na spokojnie, bo to tu trzeba czekać na laminaty, klatkę, u dziaka też są terminy, bo tam współpracujemy trochę z dziakiem, żeby te silniki były w miarę takie żywotne, bo to wiadomo, że ten akurat kręci dziewięć dwieście, no i kręci tak trzeci sezon i tam robiliśmy rewizję, w tym roku chyba nie, ale w tamtym roku pod koniec sezonu robiliśmy rewizję, jak było trochę czasu, no i poskładaliśmy z powrotem, panewki poszły te, co były założone, poszły na tego, uszczelkę miski, olej świeży, no i no i co, no i jeździ do dnia dzisiejszego, nie? Dyma nie puszcza, trochę pali, wiadomo, jak się dziewięć dwieście kręci, to no zawsze tam coś zostanie na tych tulejach, nie? Ja nie jeżdżę, bo mnie na to nie stać, nie mam czasu i coś tam powoli sobie buduję szybszego jak to, mam nadzieję.
Okej. No to e, jakbyście chcieli, e, żeby ktoś Wam zbudował szybką Hondę, kontakt do Marcina, tu będzie gdzieś, e, pojawi się. <laughs> No i co, wielkie dzięki. No i co, lecimy dalej. Pokażemy Wam klasyka. A teraz Wam pokażemy klasyka Ford Focus R S M K jeden.
Cześć Roman!
Elo!
Jak tam?
No jak zawsze awaria.
A to masz oryginalne blachy?
Oryginalne, tak.
Kurczę, to jest Roman. Boski, prawie boski, boski Roman.
Pozdrawiam. Boski Roman, prawie.
Yy, Focus R S, M K jeden, rocznik
Tak jest. dwa tysiące dwa.
dwa tysiące dwa. Yy, trzysta pięćdziesiąt koni.
Nie, trochę mniej, trochę mniej. Pierwsza mapa e, dwieście osiemdziesiąt, czyli torowa mapa.
Mhm.
Druga mapa e, wystrojona na jeden dwa bara, trzysta trzydzieści koni w tym momencie samochód ma, na tej drugiej mapie.
A, czyli trzysta trzydzieści.
Tak jest.
No nie powiem, brzmi cudownie, nie?
No dobra, tak, przyjadą wszystkie auta, to jedziemy tam zobaczyć.
A co tam się w ogóle wydarzyło? Że tak się kotłowało?
Zaczęło się już dymić zanim, a potem jeszcze się obrócił.
Tam na tej szybkiej szykanie mnie obróciło i tego ziomka za mną też.
To się
Woda na pewno.
Żeby nie buchnęło.
Nie, nie buchnie.
Nie, woda, wyjebało wodę.
Uważajcie.
Tam, ale tam jest
Dla pewności trzeba mu najebać tego środka gaśniczego do fotela.
A, jak on skakał, może tym wyleciało mu tam. Ej. Eee, brakło nam płynu, kierowca nie dolał przed jazdą.
A może wentylator nie zadziałał?
Nie, no jak go wyobracała, poskakiwał, poskakiwał, to pieron ja myślałem, że dobił chłodnicą na początek, nie? Ale podobało mi się to, zajebałem Twardowskiego, tylko nie na tej szykanie. Kurwa. Nie, broń Boże.
Siemaneczko, siemaneczko, z nami jest główny sponsor całej serii V TEC Cup.
Miło mi bardzo, Jarek Jarusnet.
Jarek Jarusnet, a ja jestem Paweł Nitronet.
Fajnie, Jarek Jarusnet, Paweł Nitronet.
ale, ale ja sprzedaję intor, ale ja sprzedaję internet.
Net.
Ty sprzedajesz części do Hondy. Czemu net?
Tak. Net, bo kiedyś miałem sieć komputerową i dlatego był Jarusnet.
O.
Pierwsza na mojej ulicy.
I, I, i zmieniłeś ten, zmieniłeś.
Nie, tak po prostu sobie nazwałem i tak zostało.
Nie, prostu... Okej, dobra, czym jeździsz?
Eee...
A czemu w ogóle jesteś sponsorem? Jarząbek cię przekupił?
Za dużo hajsu mam.
No, no to tak jak ja.
Jak nie mam na co kasy rozpierdalać, to stwierdziłem, że na auta.
Jarząbek cię przekupił pewnie.
Nie, on dobry chłopak jest, wiesz, zawsze się dogadywaliśmy, jeszcze jak miał Zero Xa, to ja tam zawsze ich jakoś tam wspierałem, no i tak wyszło, że jak zrobił swoją ligę, no to się dogadaliśmy i dobrze nam się współpracuje, więc tak to sobie teraz wygląda, że wspieram inicjatywę, jakąś trzeba.
No, coś trzeba robić.
Dokładnie.
Y, ty jeździsz?
Jeżdżę dwoma, znaczy mamy dwa samochody, bo żona też ma swój.
Okay.
Jedna to jest Toyota M R dwa, czyli w ogóle nie Honda, ale za to ma silnik z Hondy, więc czuję się jakby nie patrzeć mimo wszystko W klimacie i hondziarzem, dokładnie.
Hondziarzem.
Wcześniej miałem dużo Honda, ale na następny level mnie nie stać, bo mi został tylko N S X do kupienia i sorry.
Okay.
To jeszcze, jeszcze za biedny jestem. E, natomiast drugie to mamy Civiczka szóstkę, którym jeździ Ola. E, taki fajnie porobiony do time attacku, B osiemnaście, sto siedemdziesiąt koni, motor seria, ale cała reszta fajnie przygotowana.
Ola zawsze jest na podium, z tego co się orientuję.
E, szczególnie jak jej klasa jest poniżej trzech osób. Tak jak na przykład dziś są dwie osoby i jest druga, więc dobrze idzie.
No i to... No ale słuchaj, puchar...
Nie no, oczywiście.
A kto funduje puchary?
E, no Jarząb, nie wiem kto funduje, nie wiem czy jego sponsoringu on je kupuje, ale wiesz, no.
Jarusnet. Okej, czyli mamy taką super Hondę i mamy y, Toyotę z silnikiem Hondy.
Tak jest. Nie super Toyotę. Tak, dokładnie.
Dobra, Jakie czasy robi ta Toyota z silnikiem Hondy?
jeden pięćdziesiąt pięć, co daje nam w tym momencie pierwsze miejsce w klasie dzisiaj.
Okej, mamy tych klas bardzo dużo u Was. Ty jeździsz w klasie?
Tak. Top Street, czyli seryjne, znaczy nie seryjne opony, tylko opony z homologacją, no i najwyższa moc, nie ma ograniczeń.
Okej, na jakiej oponie jeździsz?
Dunlop Direza, z przodu i z...
Kurczę, proszę, bardzo drogie opony, ale bardzo szybkie. To się akurat zgadza.
Tak, no na bogato, ale w piętnastu calach to aż tak nie boli jak na przykład w osiemnastu albo jeszcze większy.
Coś o tym wiem.
No domyślam się.
Okej, dobra, a teraz tak, y, tu mamy y, Civica, to jest...
Tu mamy Nankangi A R jeden z przodu i z tyłu.
Okej. Jaki czas robimy takim Civiciem?
dwa zero siedem zrobiła Ola dzisiaj, to jest jej chwilowy rekord.
Mhm.
Rok temu, gdzie auto było takie samo, ja wsiadłem na jedną sesję, to tak z palca dwa zero sześć po prostu.
Okej.
Bez, na zasadzie pierwszy przejazd, nie? E, poprzedni właściciel schodził poniżej dwóch minut, nie wiem jak bardzo.
Czyli tym samochodem?
Tak.
Aha, czyli po prostu trzeba trenować, trenować, jeszcze raz trenować.
Dokładnie. No ale i to jest dopiero drugi sezon, ona zrobiła tym autem sześćset kilometrów w poprzednim roku, no to i ogólnie sześćset kilometrów można powiedzieć po torze, także jeszcze tak.
Czyli to macie tylko na tor i to macie też tylko na tor.
Znaczy to jest, wiesz, to jest zarejestrowane, to wszędzie możesz pojechać, kurde, ma, nazwijmy nawet, że bagażnik pod maską. Nie jest wybitnie głośne, więc jakby ktoś chciał, to może sobie to wszystko użytkować jak lubi.
I rozumiem, że na co dzień też Honda.
Nie, na co dzień Volvo, tam stoi z lawetą.
A, A okej. Dobra.
Słuchaj, na co dzień to musi być stary trupek w L P G, to jest najlepsze.
Żeby był, żeby był wygodny i mało awaryjny.
Tak, i żeby dużo towaru można było naładować i przyczepę pociągnąć.
Okej. Dobra, bardzo Ci dziękujemy.
Również wzajemnie, powodzonka.
Życzymy sukcesów i zapraszamy na nasz kanał.
Tak, wygrało B M W. On nawet nie ma B M W. Nie no, ma.
Jak zwykle, jak zwykle!
Pay to win to jest pay to win. Drogę wpływ.
Słuchaj, ważne, że wygraliśmy. Jak zwykle. Jak co roku, przez cztery lata.
Gratulacje.